Zaprezentuję teraz Państwu taką fajną zabawkę, która nazywa się Talking Gina. Talking Gina, czyli gadająca żyrafa. Przyszła ona do mnie w takim tekturowym, kolorowym opakowaniu, w którym mogłem znaleźć taką ilustrowaną instrukcję, która opisuje każdą z funkcji tejże zabawki. Sama żyrafa to jest taki pluszak długości 35 cm. Nie jest to zbyt masywna zabawka, ale jest na tyle duża, żeby dziecko mogło się do niej spokojnie przytulić. Zabawkę aktywujemy poprzez naciśnięcie tutaj czerwonej rączki po lewej stronie. Ona powinna teraz wydać taki dźwięk bimbającej piłeczki i to będzie znaczyło o tym, że zabawka jest gotowa do tego, żeby naśladować nasze dźwięki. Dzień dobry Państwu!
Dzień dobry Państwu.
Tak. I ona właśnie w ten sposób działa. Za każdym razem, kiedy mówi, porusza ona tutaj buzią, czyli ta część głowy jest ruchoma. Dodatkowo za każdym razem, kiedy dotkniemy ją po brzuchu, ona wydaje dźwięki, tak samo po głowie. Tutaj ma 8 różnych dźwięków, tutaj ma jeden dźwięk, także jest w pełni interaktywna. Ja to zademonstruję teraz dla Państwa. Włączę ją ponownie. O! Że za każdym razem wydaje dźwięk, tak? 8 różnych dźwięków i tak samo jest z głową. Tutaj jest jeden taki bimbający dźwięk. Tak. Zabawka ogólnie włączamy ją w ten sam sposób, jak włączamy, ale automatycznie wchodzi w tryb uśpienia po 30 sekundach. Czyli po 30 sekundach zabawka przestaje reagować na nasze dźwięki i należy ją wtedy aktywować jeszcze raz poprzez naciśnięcie na rączkę. Sama zabawka jest zasilana trzema bateriami, to są cienkie paluszki zabezpieczone taką klapką i śrubką krzyżakową, standardową krzyżakową. To jest po to, żeby dziecko przypadkiem nie wyjęło baterii w trakcie zabawy. Tutaj mamy przycisk on-off, czyli zabawkę możemy w każdej chwili wyłączyć i ją włączyć z powrotem. Myślę, że to będzie fajna zabawka dla Państwa dzieci, dzięki której mile spędzą swój czas. Polecam! Talking Gina, gadająca żyrafa.